Wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram zebranie sprawozdawcze za rok 2024. Proszę o powstanie, będzie odśpiewany hymn OSP.
Nie trzeba, czuwamy po nocach, czy łuna na niebie nie wschodzi. W ulewach i rwących potokach walczymy z żywiołem powodzi. Bo wszędzie, gdzie życie i mienie człowieka, gotowy potargać na strzępy los zły. Śpieszymy z pomocą, bo nie ma co zwlekać. Rycerze Floriana to my, strażacy, druhowie i z miasta i wsi czuwamy, by człowiek bezpiecznie mógł żyć. Strażacy, druhowie i z miasta i wsi czuwamy, by człowiek bezpiecznie mógł żyć. Opatrzność nam sprzyja, więc raźniej nieś pomoc, na którą ktoś czeka. Strażacy potrafią odważnie przygarnąć do serca człowieka. Umiemy żyć jasno, z honorem i dumnie, ożywiać marzenia i spełniać swe sny. Nie trzeba świat kochać i strzec go rozumnie, rycerze Floriana to my, strażacy, druhowie i z miasta i wsi czuwamy, by człowiek bezpiecznie mógł żyć. Strażacy, druhowie i z miasta i wsi czuwamy, by człowiek bezpiecznie mógł żyć.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Zatem przyjęliśmy porządek dzisiejszego zebrania. Przechodzimy do punktu czwartego. I w tym punkcie sprawozdanie z działalności za miniony rok przedstawi nasz druh prezes Petrykowski Andrzej.
Sprawozdanie Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu za rok 2024. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu liczy 53 druhów czynnych, w tym 16 kobiet oraz 120 druhów wspierających. Młodzieżowa drużyna pożarnicza liczy 21 chłopców i 12 dziewcząt. W okresie sprawozdawczym odbyliśmy 12 posiedzeń zarządu, a zebrań ogólnych 14. W roku 2024 wyjeżdżaliśmy 21 razy, w tym do pożarów 6 razy, miejscowe zagrożenia 10 razy, fałszywe alarmy 5 razy. Braliśmy udział w ćwiczeniach komendanta powiatowego w OSP Lubawa oraz w zakładzie produkcyjnym IKEA w Lubawie. W miesiącu maju obchodziliśmy swoje święto Dzień Strażaka, uczestnicząc we mszy świętej, a później udaliśmy się na wspólny poczęstunek do naszej świetlicy. W okresie wielkanocnym czuwaliśmy przy grobie pańskim, a podczas Bożego Ciała zabezpieczaliśmy trasę procesji. W czasie odpustu w Sanktuarium Maryjnych w Lipach zabezpieczaliśmy parkingi. W roku sprawozdawczym 2024 otrzymaliśmy dofinansowanie z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego na kwotę 3950 zł. Za te pieniądze zakupiliśmy węże strażackie. Koło Gospodyń Wiejskich Dolina Róż doposażyło naszą kuchnię w półmiski za kwotę 340 zł. Ze środków gminy Lubawa zostały zakupione dwie klimatyzacje na górną salę. Za nasze środki w kwocie 3600 zł została zakupiona blacha na miejsce przechowywania przeszkód sportowych na boisku. Braliśmy udział w akcji Czyste Jeziora i Rzeki, która zakończyła się wspólnym ogniskiem z liczną grupą dzieci i młodzieży. Braliśmy także udział w transporcie zbiórki żywności z terenu gminy Lubawa, który przeprowadzili druh Tomasz Kopański i druh Rafał Podemski. Byliśmy uczestnikami pikników rodzinnych w Pomierkach i Kazanicach. Razem z Radą Sołecką i Kołem Gospodyń Wiejskich Dolina Róż zorganizowaliśmy piknik rodzinny i Dzień Strażaka. Zaangażowaliśmy się w turniej charytatywny dla Miłosza w Byształcie poprzez pokaz pierwszej pomocy.
Szczególne zaangażowanie i wkład pracy na rzecz jednostki, skromne upominki i wielkie podziękowania składamy dla druha Jarosława Petrykowskiego i Sławomira Marszalewskiego. Zapraszamy tutaj druhów przed stół prezydialny. Bardzo, bardzo ci druhowie angażują się w pracę na rzecz jednostki, poświęcają olbrzymią ilość czasu i tym skromnym upominkiem chcielibyśmy im podziękować. Oczywiście nie odbieramy tej możliwości uściśnięcia ich dłoni naszym szacownym gościom.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Jak można było usłyszeć, teraz nie było żadnych problemów technicznych z muzyką. Przechodzimy do odznaczeń. Pragniemy bardzo podziękować naszym członkom drużyn MDP i tym samym uchwałą Prezydium Zarządu Gminnego Związku OSP RP w Lubawie brązową odznaką Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza zostały odznaczone następujące osoby. I teraz moje drogie druhny i druhowie MDP, słuchajcie uważnie, kto ma występować i zapraszam tutaj w takim łuku, ustawiamy się przed stołem prezydialnym. I zapraszam Maja Sas, Oliwia Chorzępa, Agata Zielińska, Alicja Zakrzewska, Agata Szałek, Dorota Brzezicka, Zuzanna Bojar, Julia Szałek, Natalia Frydrych, Kacper Pokojski, Wiktor Fert, Artur Marszelewski, Adam Marszelewski, Wiktor Wiśniewski, Szymon Szulc, Mateusz Śliwiński, Łukasz Szordykowski, Kacper Kołecki.
Trzeba będzie świetlicę rozbudować. Tak. Wręczamy.
Zapraszam do wręczania naszych szanownych gości w asyście naszego tutaj druha prezesa.
W imieniu Prezydium Zarządu Gminnego dekoruję druhny.
Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos. Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos. Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, Annos, annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos, plurimos, annos, plurimos, plurimos, annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos,
W imieniu Prezydium Zarządu Gminnego dekoruję druha odznaką brązową młodzieżową.
Prosimy teraz nasze druhny i druhów MDP o zrobienie w dwóch szeregu, tak? Ustawimy do pamiątkowego zdjęcia. Wysocy do tyłu, troszeczkę niżsi do przodu.
Dzieciaczki, tu się ustawcie na
Jak widzimy, mamy liczne grono wyróżnionych członków MDP. Zawsze możemy na nich liczyć. W zeszłym roku otrzymała część odznaczenia, w tym roku następne osoby.
Uwaga! Dobra.
Jeszcze raz wielkie brawa. Dziękujemy. I mamy jeszcze szczególną tutaj okazję.
Zapraszamy z powrotem nasze druhny i druhów MDP. Goście jeszcze pozostają w tym miejscu, jeżeli mógł poprosić, ponieważ szczególnie ważna rzecz stała się w zeszłym roku, również pod kątem pierwszego ratownika, bo często zdarza się tak, że życie ludzkie udaje się uratować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy znajdzie się ktoś w tym miejscu o tym czasie i to decyduje o tym, czy można kogoś ratować i lub kiedy już nie. Zapraszamy tutaj serdecznie naszego druha Filipa Schauer, który przebywając w zeszłym roku na wakacjach w Irlandii, zareagował na krzyk, udzielił pomocy mężczyźnie, u którego zostało zmiażdżone całe ramię, tamując mu krwotok, uratował mu życie. Szeroko o tym pisały media, nie tylko w Polsce, ale również w Irlandii. Zapraszam. Od razu powiem z doświadczenia, że nie zawsze jest taki grzeczny. Druha prezesa poproszę o zabranie drobnych upominków od naszej jednostki. Tak jak widzicie, nasza młodzież nie tylko potrafi dobrze i szybko biegać na zawodach, ale również już skutecznie ratować dorosłych, nie tylko. Także zapraszam tutaj do wręczenia naszych szacownych gości.
Gratuluję, ale nie bądź taki skromny, bo myślę, że tak sobie. Gratulacje.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Zapraszamy gości o zajęcie miejsca przy stole prezydialnym. Punktu 12. Podjęcie uchwał i przyjęcie wniosków do realizacji. Tutaj przed przystąpieniem do głosowania proszę przewodniczącego Komisji Mandatowej, druha Piotra Dudkiewicza, o odczytanie protokołu.
Komisji Mandatowej Walnego Zebrania Sprawozdawczego Członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu z dnia 1 marzec 2025. Wybrana na walnym zebraniu sprawozdawczym członków OSP Komisja Mandatowa ukonstytuowana się następująco. Przewodniczący Dudkiewicz Piotr, sekretarz Jankowska Anna, członek Wiśniewski Marek. Na podstawie listy obecności uprawnionych do głosowania komisji stwierdza, że ogólną liczbę 58 członków OSP i w walnym zebraniu sprawozdawczym uczestniczy 58, co stanowi 100%. Na podstawie powyższego walnego zebrania sprawozdawcze jest prawomocne do podejmowania uchwał.
Bardzo dziękujemy.
Proszę teraz przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków, druha Szymona Dreszler, o odczytanie protokołu komisji.
Protokół Komisji Uchwał i Wniosków Walnego Zebrania Sprawozdawczego Członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu w dniu 1 marca 2025 roku. Wybrana na walnym zebraniu Komisja Uchwał i Wniosków ukonstytuowała się następująco. Przewodniczący Szymon Dreszler, sekretarz Łukasz Jankowski, członek Rafał Podemski. Komisja Uchwał i Wniosków po zapoznaniu się z materiałami na walne zebranie sprawozdawcze członków OSP, po wysłuchaniu sprawozdań i dyskusji podczas zebrania przedkłada projekt uchwały w sprawie działalności OSP. Działając na podstawie statutu Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu, walne zebranie członków OSP postanawia: przyjąć sprawozdanie z działalności za rok 2024, przyjąć sprawozdanie finansowe za rok 2024, przyjąć sprawozdanie Komisji Rewizyjnej, na wniosek Komisji Rewizyjnej udzielić absolutorium Zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu, zatwierdzić plan działalności, plan finansowy na rok 2025 bez żadnych zmian w załączonych planach. Ustalić wysokość rocznej składki członkowskiej na kwotę 10 zł. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. W tej chwili przystępujemy do przegłosowania tej uchwały. Kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Również nie widzę. Przyjęliśmy tą uchwałę. I zbliżamy się już teraz do końca naszej oficjalnej części uroczystości. Ale przecież znamy naszych druhów i druhny, zarówno i czynnych, jak i wspierających. No i dzisiaj jest również taki szczególny dzień, bo jedna z naszych druhen wspierających ma urodziny. I prosimy o powstanie i wejście tutaj na środek panią Anię Śliwińską, która od wielu, wielu lat jeszcze wspiera nas, również z mężem. Zapraszam tutaj serdecznie. No i nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zaśpiewali 100 lat. Oczywiście dzisiaj wyjątkowa atmosfera, także czekamy na tutaj.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci, Aniu. Za chwileczkę zakończymy nasze zebranie, tą część oficjalną, jednak poprosiłbym jeszcze o chwilę uwagi.
Znaczy ja jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować tutaj całemu zarządowi i Wam za tą pracę w ubiegłym roku. Podziękować tutaj naszym gościom za współpracę i wojewodzie, i staroście, i Państwowej Straży Pożarnej. A jeszcze chciałbym wręczyć taki drobny upominek prezesowi. To można powiesić i same dobre rzeczy zapisywać.
Drodzy Państwo, zaraz zakończymy nasze zebranie oficjalnie, natomiast bardzo, bardzo serdecznie prosiłbym o pozostanie na miejscu, bo jeszcze nasz przepiękny chór chciałby nas zaskoczyć pewnymi utworami. W tej chwili przyjmujemy 13 punkt, zakończenie zebrania. Dziękuję wszystkim za cierpliwość. Posłuchajmy jeszcze chwileczkę przepięknej muzyki i za chwileczkę zaczniemy część nieoficjalną, która będzie trwała dłużej.
Dziękujemy bardzo za tak miłą zapowiedź. Zaśpiewamy trzy krótkie utwory, ale takie rozrywkowe. Najpierw będzie utwór pod tytułem Cum Decore. Jest to pieśń renesansowa anonimowego kompozytora, pochwała muzyki, pochwała pieśni. Następnie Kumi Kuma Stanisława Moniuszki i na zakończenie czeska ludowa pieśń Tancuj, tancuj.
Cum decore, cum amore, cum splendore, cum ardore, cum vigore, cum calore, voce cantate melodica, gaudia mirifica, magnificate in musica, gaudia mirifica, magnificate in musica. Cum decore, cum amore, cum splendore, cum ardore, cum vigore, cum calore, voce cantate melodica, gaudia mirifica, magnificate in musica, gaudia mirifica, magnificate in musica. Kuma sobie siedziała, motek nici zwijała, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, że tak pięknie bić umie. Kufel piwa zgotował, kumę piwem częstował i dziwował się kumie, i dziwował się kumie, i dziwował się kumie, że tak dobrze pić umie. A po szumnej biesiedzie, kiedy do domu ją wiedzie, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, kum dziwował się kumie, że nic chodzić nie umie.
Cyganku, cyganku, o zelenym żupanku, żupanku, cyganeczka, cygana, cygana, po zadeczku witała, witała. La, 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 la.
Wielkie brawa, bardzo serdecznie dziękujemy.
Posłuchajcie cywilnej, straży służyć mile, nie ma chwili wolnej, niedzieli spokojnej. Nie ma chwili wolnej, niedzieli spokojnej. Każde święto na ćwiczenia ganiają nas bez kończenia, chociaż wszyscy w strachu, biegiem marsz po dachu. Chociaż wszyscy w strachu, biegiem marsz po dachu. Gdy ćwiczenia się zakończą, na spacerek z panną Brońcią idę z dumną miną, ze swoją dziewczyną. Idę z dumną miną, ze swoją dziewczyną.
Podczas tej rozmowy słychać dzwonek alarmowy. Rzekłem tylko tyle, czekaj na mnie chwilę.
Rzekłem tylko tyle, czekaj na mnie chwilę.
Lecz niestety ta chwileczka przeciągnęła się troszeczkę. Brońcia zapłakana czekała do rana.
Brońcia zapłakana czekała do rana.
O tej Bronka mała rozmawiać ze mną nie chciała i strapiony srodzę sam na spacer chodzę.
I strapiony srodzę sam na spacer chodzę.
Zapraszamy gości na garaże.